Korporacja, instytucja, kancelaria, gabinet. Biuro to ludzie. To potrzeba kultury pracy, pragnienie komfortu i pełnej funkcjonalności wnętrza, bez żadnych ograniczeń. Co powiesz na szkolenia w zakresie obsługi i personalizacji mebli biurowych, czy choćby prawidłowej postawy podczas siedzenia? A co powiesz na meble zastępcze lub ich wypożyczenie? Zamiłowaniem do sztuki użytkowej spełniamy indywidualne potrzeby Twojego biura. Nadajemy mu kształt oraz ład. Dbamy o styl, ergonomię, akustykę. Zapewniamy bezpieczeństwo użytkowania. Działamy w zgodzie z naturą. Mamy możliwości i moce produkcyjne. Mamy doświadczenie, tak niezbędne przy zaawansowanych projektach, tak bezcenne podczas współpracy z projektantami i architektami wnętrz. Meblicante. Zadbaj o biuro.